Mnie się nawet nie śniło, to nie śnił taki scenariusz. Po prostu drużyna tam pojechała chyba na wycieczkę. Tak to, tak to wyglądało przynajmniej po meczu. Zawiodła druga linia na całej linii, no, w całym meczu druga linia po prostu nie istniała. No i do tego słaba obrona. Także, także nieodpowiedzialne w ogóle podejście do, do, do zawodów. E, tu nikt przed nami się nie położy, bo zajmujemy, dajmy na to, trzecie miejsce w, w tabeli, a rok temu graliśmy w Ekstraklasie, tak? Także nieodpowiedzialne tutaj podejście do, do meczu z lekceważeniem przeciwnika.
No nie powiem, że nie walczyliśmy o, o, o wynik. No, tak jak mówiłem wcześniej, staraliśmy się jak mogliśmy, no ale no niestety, no w tym meczu niestety muszę powiedzieć, że Brodnica okazała się lepsza. No, to nie, nie myślałem, że te słowa przejdą kiedyś przez gardło, ale no niestety tak jest i, i myślę, że nie ma co umniejszać tutaj Brodnicy, że to jest słaby zespół, no bo pokazali nieraz, że, że potrafią walczyć i przegrywali mecze na styku. Także no mówię, no to, no to niestety, no to jest sport, a co ludzie piszą i co mówią, no, no, no na to już nie mam wpływu.